Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Cieszymy się niezmiernie z obecności Pana Marszałka w Łomżyńskim Ratuszu. Spotykamy się w bardzo dobrym momencie, bo dzisiaj podpisane będą trzy bardzo ważne umowy na realizację projektów. Cieszymy się z tego, że te środki, którymi dysponuje Zarząd Województwa, trafiają do Łomży, trafiają do subregionu łomżyńskiego. Przez te kilka miesięcy działalności Zarządu Województwa pod przewodnictwem pana marszałka obserwujemy bardzo duży dynamizm, jeżeli chodzi o przydzielanie środków w ramach R P O. Jest to niezwykle bardzo odczuwalne w samorządach. Takie też jest zdanie moich kolegów samorządowców, że to, co było przez poprzednie lata, kiedy to województwo podlaskie było przecież na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o wykorzystywanie środków, to przez te kilka miesięcy działalności tego zarządu widać bardzo znaczącą poprawę. Już Urząd Marszałkowski w województwie nie jest na tym niechlubnym ostatnim miejscu, cały czas awansuje. I widząc też ogromne zaangażowanie członków zarządu, pana marszałka Artura Kosickiego, widząc też zaangażowanie samorządowców, widząc też zaangażowanie moich współpracowników, pracowników urzędu, dyrektorów szkół miejskich, dyrektorów jednostek podległych oraz także przedstawicieli organizacji działających w naszym mieście. My jesteśmy przygotowani na to, żeby te środki zewnętrzne dobrze gospodarować, żeby wykorzystywać je na działalność naszego samorządu i na pewno przez te najbliższe lata ja wierzę w to, że te, ta absorpcja tych środków będzie tak wysoka, że na koniec tej kadencji samorządu województwo podlaskie będzie na samej górze, jeżeli chodzi o wykorzystywanie środków. My ze swojej strony na pewno deklarujemy wielką pracę i to, że będziemy te wnioski składać. Za chwilę poproszę zaproszone osoby, które reprezentują poszczególne instytucje. Mamy przedstawicieli dwóch instytucji miejskich, panią dyrektor Bogumiłę Olbryś, pana dyrektora MOPS-u, pana Jagielaka. Gościmy także panią prezes. I poproszę też o to, żeby każdy tu z beneficjentów też w skrócie opowiedział o swoim projekcie, o to, na jak, w jaki sposób te środki będą wykorzystywane. A jeszcze raz dziękuję panu marszałkowi za tę ogromną przychylność dla naszego miasta.
Panie Prezydencie, szanowni goście, przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Oczywiście nie mógł tu być mój pierwszy zastępca, honorowy, tak powiem kolokwialnie, ambasador województwa miasta Łomży w zarządzie województwa podlaskiego, pan marszałek Olbryś, bo jest to radny z tego okręgu i osoba, która walczy o Łomżę, o interesy Łomży, także jak Państwo widzą, dobrze walczy, bo jest skuteczny. Przekazujemy środki. Dzisiaj to tylko jedne z wielu środków, które płyną do miasta Łomży, do całego subregionu łomżyńskiego, ale oczywiście jako cały zarząd województwa podlaskiego będziemy wspierali cały subregion łomżyński, bo podczas kampanii wyborczej bardzo dużo mówiliśmy o tak zwanym zrównoważonym rozwoju i ten zrównoważony rozwój powinien być namacalny, powinien zamieniać się w fakty, a nie tylko być w sferze domysłu. I dzisiaj e, są już dowody na to, że nie tylko mówimy o tym, ale też dotrzymujemy słowa i konsekwentnie przekazujemy środki. Dziś ponad cztery i pół miliona złotych do instytucji z miasta Łomży. To jest tylko, przypomnę, ponad milion osiemset złotych dla zespołu szkół ogólnokształcących i weterynaryjnych na staże zawodowe, na kursy, na dodatkowe zajęcia. To półtora miliona na pomoc osobom niepełnosprawnym i niesamodzielnym. To też milion trzysta na rozbudowę budynku hospicjum. To są oczywiście kwestie istotne dla mieszkańców całego subregionu łomżyńskiego, ale też bym chciał powiedzieć, że to nie tylko kwestia ochrony zdrowia czy edukacji, ale ostatnio w tamtym tygodniu przekazaliśmy też dotację dla zakład-, zakładów spożywczych Bona, dotacja w wysokości ponad trzy miliony złotych na badania, na rozwój, czyli na, na wdrażanie nowych technologii. Także pamiętamy o Łomży jako Zarząd Województwa Podlaskiego, będziemy dalej pamiętali, będziemy się starali, żeby te wszystkie subregiony, jedni mówią trzy, my chcemy, żeby jako Zarząd Województwa, żeby były też cztery, czyli żeby i Bielsk Podlaski tutaj był takim ważnym subregionem, rozwijały się w sposób zrównoważony i będziemy w swoich działaniach podejmowali takie decyzje, będziemy kierowali się tymi wszystkimi kwestiami w taki sposób, żeby ten zrównoważony rozwój te wszystkie subregiony odczuły. Także jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Miło mi jest, że możemy dzisiaj No, powiem tak uczciwie, lubię podpisywać te umowy z tego powodu, że cieszę się w tej sytuacji, że te pieniądze trafiają jak najszybciej do beneficjentów, ale to jest też zasługa Urzędu Marszałkowskiego, pracowników Urzędu Marszałkowskiego, którzy ewidentnie przyspieszyli swoje działania i chcą wspólnie z zarządem, żeby te pieniądze jak najszybciej trafiały do beneficjentów. Taki cel sobie postawiliśmy, będziemy go realizowali. Tu pan prezydent wspomniał, że jest sytuacja taka, że przesunęliśmy się w tym rankingu. No zależy, jak na niego patrzeć, ale, ale faktycznie żeśmy się przesunęli. Nie jest to dla mnie satysfakcja, że się przesunąłem, przesunęliśmy się jako urząd o dwa miejsca. Ja bym chciał być na pudle i do tego będziemy dążyli, bo jeżeli my będziemy te środki szybko i sprawnie przekazywali beneficjentom, to całe województwo będzie się rozwijało o wiele szybciej i mamy nadzieję wtedy, że też jeśli chodzi o inne rankingi P K B czy inne kwestie związane z bezrobociem, też będziemy, nie będziemy na samym końcu tych rankingów, tylko będziemy mogli poszczycić się tym, że nasz cały region rozwija się jeszcze szybciej, jeszcze, jeszcze sprawniej. Także dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dzień dobry Państwu. Budowa nasza rozpoczęła się w ubiegłym roku. Koszt budowy wynosi milion siedemset tysięcy, z tym, że część środków właśnie będzie pochodziła z unijnych środków, które otrzymaliśmy w wysokości miliona trzysta, z tym, że rozbudowa musiała być konieczna, dlatego że budynek, który był w dwutysięcznym dwutysięcznym roku oddany, okazał się za mały, nie było takich wymagań, jakie stawia teraz środki Unia Europejska. W związku z tym musieliśmy dobudować piętnaście metrów do przodu budynek, w którym znajdzie się jeszcze dwie sale chorych i pomieszczenia takie jak sala rehabilitacyjna, sala terapii zajęciowej i magazyny, których nie ma właśnie w tym budynku, który był wcześniej budowany w dwutysięcznym roku. Śledząc podział środków unijnych kilka lat temu wstecz, czekałam na moment, kiedy znajdziemy się w rozdziale podziału środków na opiekę paliatywno-hospicyjną. I właśnie w takim rozdziale cztery osiem znaleźliśmy się w tym roku, w związku z tym mogliśmy złożyć ten wniosek i wierzyłam w to, że pan marszałek przychyli się do tego i przydzieli nam te środki.
Szanowni Państwo, o Zespół Szkół Weterynaryjnych Ogólnokształcących numer siedem w Łomży na projekt Rynek Pracy Otwarty dla Młodych Techników staraliśmy się od Żeby było jasne, od dwa tysiące szesnastego roku, po, no, po różnych negocjacjach, po no, stwierdzeniu formalnym i tak dalej, i tak dalej. Trwało to dosyć długo, bo przez trzy lata. Cieszę się bardzo i dziękuję tu właśnie wszystkim pracownikom i zarządowi województwa podlaskiego, że wreszcie po tych trzech latach duży projekt na z działania trzy trzy na tak zwane kształcenie zawodowe młodzieży i podniesienie konkurencyjności rozwojowej w tym kształceniu w stosunku do rynku pracy moich uczniów i nauczycieli wreszcie znalazło finał. Drodzy Państwo, tak jak Pan Marszałek stwierdził, projekt oscyluje w granicach miliona dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Pieniążki zostaną przeznaczone na takie trzy bloki realizacji przeróżnych zadań, a tych zadań w ciągu dwóch lat mamy aż osiemnaście. I to jest blok tak zwany teoretyczny, blok praktyczny i blok staży. W bloku teoretycznym oczywiście przedmioty tak zwane maturalne, szczególny akcent na matematykę, która nie tylko w województwie podlaskim, nie tylko w naszej placówce oświatowej, ale również w, skla-, skla-, w skali Polski, no jest mała zdawalność matury z matematyki. Oczywiście języki, szczególnie język zawodowy angielski y, i pozostałe też y, przedmioty maturalne i y, zawodowe. Później blok blok właśnie y, praktyczny i tutaj szereg, szereg y, kursów. Y, szczególnie y, projekt będzie oscylował w kierunku dwóch y, techników, technik weterynarii i technik technologii żywienia i usług gastronomicznych. I tak jak y, powiedziałam, kursy po linii technika weterynarii to kurs inseminacji zwierząt, ko-, y, korekcji racic, przeróżne właśnie takie kursy, które podniosą y, kwalifikacje, umiejętności zawodowe naszych uczniów i nauczycieli. Y, z kolei z kierunku żywienia i usług gastronomicznych to przeróżne kursy po linii właśnie gastronomicznej, chociażby carvingu, chociażby dekoracji różnych potraw i atrakcyjność konsumpcji tychże potraw. No i bardzo ważny, bardzo ważny ten blok, blok staży, staży nie tylko właśnie uczniów, ale i nauczycieli. O tyle ta sytuacja jest dla nas ciekawa i, i, i taka wartością dodaną jest to, że piętnastego lutego dwa tysiące bieżącego roku podpisaliśmy tak zwane umowy patronackie i te umowy będą zawierane właśnie z tymi operentami, którzy, którzy podpisywali z nami miesiąc wcześniej te umowy.
Nasz projekt realizowany jest w oparciu o środki europejskie w ramach Funduszu Socjalnego. <clears throat> Przepraszam. I w, w współudziale R P O Województwa Podlaskiego. Projekt obejmuje wartość milion siedemset dziesięć tysięcy złotych, w tym dofinansowanie z środków unijnych jest to milion czterysta pięćdziesiąt trzy złote. Skierowany jest on do osób niepełnosprawnych, mieszkańców z terenu miasta Łomży.
Projekt nosi nazwę Rozwój usług opiekuńczych i asystenckich na terenie miasta Łomży. W ramach tego projektu obejmiemy docelowo sześćdziesiąt osób, czyli są to osoby niepełnosprawne, gdzie w większości będą świadczone te usługi bezpłatnie, ponieważ kryterium zostało podniesione do stu pięćdziesięciu procent kryterium ustawowego. W ramach tego projektu będziemy wypożyczać również sprzęt rehabilitacyjny w postaci łóżek, materacy przeciwodle-, przeciwodleżynowych, wózków inwalidzkich, schodołazów. Docelowo będzie objętych czterdzieści pięć kobiet i piętnaście mężczyzn. Projekt jest rozłożony na dwa lata. Chciałbym bardzo serdecznie w tym miejscu podziękować panu prezydentowi, który zawsze przychylnym okiem i wspiera nas, jak i całemu Urzędowi Marszałkowskiemu, który oczywiście pozytywnie rozpatrzył nasz projekt i w związku z tym możemy go realizować. I również chciałbym podziękować wszystkim pracownikom Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, którzy byli bardzo zaangażowani w ten projekt. No i myślę, że realizacja tego projektu da materialne, jak i przyniesie efekty w postaci rozwoju tych usług opiekuńczych.